Tak się imprezuje z babcią, z mamą. <noise> Widok za oknem kawka do łóżka. I czas zaraz wracać. Dojechaliśmy do domu. Mamusia, gdzie ty jesteś? Babcia przyjechała na jeden dzień. E, szkoda, że tak krótko, no, ale niestety. Moja mama też jeszcze pracuje. E, zaraz Wam pokażę, co kupiłam e, wczoraj podczas robienia zakupów babskich. Dwie rzeczy w sumie, trzy może, trzy. Zakupy z Wrocławia skusiłam się na taką e, kokardę na choinkę, na czubek. E, sukienka. Ta sukienka nie wygląda jeszcze tutaj się zlewa z kanapą, ale po ubraniu naprawdę fajna, więc jeżeli chcecie ją zobaczyć na modelce, to tutaj numer sobie, możecie zrobić screena, Olivia pomaga mi otworzyć puszkę a właśnie. Nie, ja umiałam, a ja umiem! Ja nie miałam siły jedną ręką. E, puszka na ciasteczka. Fajna, bo ta jest naprawdę wielka. Takiej dużej jeszcze nie mam. W środku już nic nie ma, wiesz?